Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie na kanale MichuGra. Wracamy sobie do Gothica. Tutaj jesteśmy już najemnikami, już nas tutaj Lee przyjął do jego wesołej kompanii. Ale my, my sobie, a zobaczymy, czy cały czas jakby mamy zadanie dla szkodnika. Pewno tak, bo no w sumie jest to dosyć ważne dla fabuły. <laughs>
Stój! Znasz zasady, tylko krety i szkodniki.
Uuu.
A co, spróbujesz mnie powstrzymać?
Nie! Wchodź!
Właśnie, gdzie, do kogo ty podskakujesz? Do najemnika?
Jeśli chodzi o tę sprawę z sektą, niczego się jeszcze nie dowiedziałem.
Tak? Więc bierz.
Hmm, a ciekawe co by było, w sumie nie wiem, może wiecie, <laughs> możecie mi napisać. Jakby, może kiedyś dla, dla, dla zasady sobie sprawdzę, ale już wam mówię, o co chodzi. Yy, jakby zabić Mordraga dla Torusa i chcieć się przyłączyć do nowego obozu. Pewno by nam się nie udało.
Le... Musisz uważać na to, co mówisz przy obcych.
Musimy trochę pokombinować z rudą, bo faktycznie nam jej zaczyna trochę brakować. Tam kojarzę, Fisk miał dużo, to wstąpimy do niego i trochę tych naszych tutaj zbędnych rzeczy po prostu wyprzedamy.
Musisz uważać na to, co mówisz przy obcych. Pogadajmy lepiej o czymś innym.
O, krwiopijca. Nie ma tak dobrze. Skończyło się twoje marne życie, krwiopijco. No i po walce. Tutaj sobie pójdziemy. No tutaj powinny nam się jak gdyby utworzyć nowe potworki. No niemożliwe, żeby tutaj nie... O, jest jakiś ścierwojad. Już chciałem marudzić. <laughs> A tam może jakiś kretoszczur? Jest, nam się jeden wytworzył. Zres o dwa, zrespił się tak ładnie teraz. Gamersko pewno mówi, nie? A ja to wiecie, taki jestem niedzielny gracz. No, nie niedzielny. Codziennie zasuwamy w tego Gothica. No ale to jest Gothic, to jest wspaniała gra. A ty co? No to na targowisko lecimy. Musimy trochę zdobyć więcej doświadczenia, żeby tutaj Lee nam sprzedał jakąś jeszcze lepszą zbroję. Bo tak mi się coś kojarzy, że to jest od doświadczenia, którego poziomu mamy. Ale mogę się mylić, może to musimy fabułę pchnąć. Mówię wam, głowy nie dam, więc <laughs> załóżmy, że tak jest. I rozkoszujmy się grą oczywiście. No tutaj mamy jeszcze jednego kretoszczura. Przejdziemy się laskiem, to na pewno trochę więcej nam tutaj wskoczy.
Tylko zachowaj to dla siebie.
Był czas, kiedy takie sprawy załatwiano inaczej.
Inni nie powinni wiedzieć. Od razu wiedziałem, że będą kłopoty.
Pogadajmy lepiej.
Nie mój...
Uuu, właśnie coś przypomniałem. No cóż, trudno, zrobimy to następnym razem.
W tej historii musi być jednak ziarno prawdy.
Przecież musimy iść yy, po nagrodę do od magów wody.
W tej historii musi być jednak ziarno prawdy.
Żeby to się kiedyś...
Pokaż mi swoje towary.
No ale to już następnym razem jak będziemy. Dobra, tak, dobrze pamiętałem, że ty tutaj masz.
W dzisiejszych czasach na nikim nie można polegać.
O, jaja ścierwo, yy, jajo pełzacza, nie, nie, ono nam będzie jeszcze potrzebne. <laughs>
Pogadajmy lepiej o czymś innym.
Nie mój problem.
Co my tu mamy? No jakieś ci tutaj sprzedamy.
Ludzie zawsze gadają. W dzisiejszych czasach na nikim nie można polegać.
Musisz uważać na to, co mówisz przy obcych.
Ot co? Nie powinieneś wierzyć we wszystko.
Nie będę dalej słuchał tej paplaniny.
No dobra, no to widzimy się za chwilkę, jak ja już to wszystko przerzucę.
Jeśli myślisz, że...
No i jesteśmy. I, i gitarka.
To już się więcej nie powtórzy.
Może...
Zobaczymy, czy może tu ma coś ciekawego. A, a już sprawdzaliśmy przecież.
Uważać na to, co mówisz przy obcych.
Tak długo.
No dobrze, no to ładnie nam tutaj bryłeczek już wskoczyło.
Zawsze to samo.
W tej historii musi być jednak ziarno...
No dobra, no to idziemy. Nie ma co tutaj więcej
Lepiej się do tego nie mieszać.
Wątpię, żeby to się kiedyś...
gdybać, tylko idziemy do obozu na bagnach w końcu oddać te jaja pełzaczy. A mieliśmy iść laskiem. Tak sobie na dziko wejdziemy do lasu, a co tam? Uuu. No i siekamy tutaj. Rzeź teraz tutaj musimy urządzić. Doświadczenie ważna rzecz. A masz, pięknoszczurze. Hmm, hmm, hmm. Próbujemy. Yy, tak, dobrze, tutaj zapisik. O, pierwszy zapisik dzisiaj. No dobra, no to idziemy. Tego cieniostwora. Ojej. Chociaż takim spamem, ale...
Niestety jeszcze nie. Ale my po ciebie wrócimy, cieniostworze. Nie pamiętam już, że cieniostwór był aż taki silny. Takie głuche, takie tąpnięcia, takie bum, Bezi szczelił krwiopijcy. No to lecimy do Korkaloma. Czy ja dobrze idę? Czy się pogu... Nie, dobrze, dobrze, dobrze idę. Już zwątpiłem. <laughs> Czy ja w tym lesie nie zabłądziłem czasem? Ale wszystko jest dobrze. To czas na wielkie przywołanie. Nie przywołanie, przebudzenie.
Mnie to nie dotyczy. To nie...
Tak długo jak mnie to nie dotyczy. W tej chwili. Niech.
Myślałem, że to się skończyło już dawno temu.
To się już więcej nie powtórzy. W dzisiejszych czasach na nikim nie można polegać, od co?
No prawda, prawda, w dzisiejszych czasach to prawie na nikim nie można polegać. Każdy powinien mieć chociaż jedną taką osobę, gdzie zawsze może polegać na, tą, na tej osobie.
Nie chciałbym. To się chyba nigdy nie skończy.
No ale niestety, coś w tym jest, że coraz mniej
Nie chciałbym teraz być w jego skórze.
Od razu wiedziałem, że będą.
takich ludzi.
Pogadajmy. W dzisiejszych czasach na nikim nie można polegać.
Mam już do...
Ot co?
To nie mój problem. Myślałem, że to się skończyło już dawno temu.
Weźmiemy sobie jeszcze trzy sztuki mroku północy i idziemy.
Pewnie masz rację.
Przyszedłem po moją codzienną porcję ziela.
Nie.
Proszę bardzo.
Zawsze to samo. Hmm, to nie było zbyt mądre. Hmm, to nie było zbyt mądre. Musisz uważać na to, co mówisz sam.
To nie mój problem.
<laughs> Nie powinieneś wierzyć we wszystko. Pewnie masz rację. Zawsze to samo.
Jak mnie to nie dotyczy.
Czego chcesz?
W tej historii musi być jednak ziarno.
Przyniosłem ci wnętrzności pełzaczy.
Wspaniale. W nagrodę możesz sobie wziąć jeden z moich najlepszych wywarów.
Do zobaczenia.
Obyś...
Serio? Takie dałeś mi tylko te napoje? No nie, no nie, no nie, no nie zaszalałeś, słuchaj, kolkalom. <laughs> No ale dobrze, damy ci jajo też.
Czego chcesz?
Znalazłem jaja złożone przez królową pełzaczy.
Mam
Wiedziałem! Moja wizja była znakiem od śniącego. Te jaja z pewnością zawierają silną wydzielinę.
Ludzie zawsze gadają.
Świetnie. Dzięki nim przygotuję napój, który pozwoli nam nawiązać kontakt ze śniącym.
A co z moją nagrodą?
A tak.
Lepiej się do tego nie mieszać.
Dziękuję.
Wolałbym jakąś namacalną nagrodę.
Dobrze już. Czego chcesz?
Mam już dość tej paplaniny.
Hmm.
Nie chciałbym być teraz w jego skórze. Jeśli myślisz, że...
To nie mój problem.
Jeśli myślisz, że... Ludzie zawsze gadają. Tylko zachowaj to dla siebie.
Raczej to wszystko to nic nam specjalnie nie da.
Inni nie powinni wiedzieć.
Napój uzdrawiający to mamy dużo. Oręż mamy, na pewno nie da nam lepszego niż mamy, ale manę będzie pewno permanentna, więc proponuję wziąć tą jednak tą manę.
Może być mana.
Jeśli myślisz...
Niech ten napój wzmocni drzemiącą w tobie magię.
To nie było zbyt mądre.
Lepiej się do tego nie mieszać.
Myślałem, że to się skończyło już dawno temu.
Czy możemy teraz przystąpić do przywołania śniącego?
Nie. Nie udało mi się jeszcze znaleźć sposobu na naładowanie kamienia ogniskującego.
Tylko zachowaj to dla siebie. Inni nie powinni wiedzieć.
Ludzie zawsze gadają.
Niestety, nie dysponujemy starożytną wiedzą na temat tych
Wiedziałem, że
Ludzie zawsze gadają.
artefaktów.
Chcesz powiedzieć, że zdobyłem te jaja na próżno?
Nie.
Nie chciałbym być
pewnie masz rację.
Posłuchaj.
Lepiej się w
teraz w jego skórze.
Istnieje prastary almanach zawierający potrzebne nam informacje.
Pewnie masz rację.
Odkupiliśmy go od Koristo, jednego z magów ognia ze starego obozu.
Przy...
Niestety został nam skradziony w drodze ze starego obozu.
To nie było zbyt mądre.
Kazałem Talasowi, jednemu z nowicjuszy, dostarczyć mi tę księgę, ale ten głupiec pozwolił się okraść.
Załatwiało się, wiedziałem, że będą kłopoty. Pogadajmy lepiej, uważasz? Powinieneś uważać na to, co mówisz.
Zawiódł mnie.
Myślałem, że to się skończyło już dawno temu.
Ale postanowiłem dać mu drugą szansę. Ma odzyskać almanach.
To się chyba zmieni.
Porozmawiaj z nim. Przyda mu się każda pomoc.
To nie mój problem.
Gdzie znajdę Talasa?
Powinien być u stóp świątyni. Próbuje zjednać sobie kogoś do pomocy.
Niż przy obcych. Lepiej się do tego nie
Kto ukradł tę księgę?
Talas twierdzi, że został obrabowany przez czarne gobliny.
To się już więcej nie powtórzy.
Brzmi nieprawdopodobnie, ale mogło się tak zdarzyć.
Tylko zachowaj to dla siebie. Inni nie powinni wiedzieć.
Kiedyś takie sprawy załatwiało się inaczej.
Co dostanę w zamian?
Czyż nie przekonałem cię już o mojej
Hehe.
Lepiej się do tego nie mieszać.
hojności? Otrzymasz nagrodę odpowiednią do rangi zadania.
Co dla siebie inni nie powinni.
No tak szału z tą hojnością nie było, <laughs> muszę przyznać.
Lepiej się w nic nie pakować.
Do zobaczenia.
Oby śnią...
Oby śniący był z nami.
Wiedziałem.
O tak. Przynajmniej do czasu, póki się nie dowiemy, kim naprawdę jest ten wielki Bóg śniący.
Chciałbym być teraz w jego skórze. Dość tej paplaniny.
Tak długo, jak mnie to nie dotyczy.
To się chyba nie...
Tak długo, jak mnie to nie dotyczy. Jeśli myśli, w tej historii musi być jednak ziarno prawdy.
To nie mój problem.
I jest i Talas.
Tylko zachowaj to dla siebie, inni nie powinni wiedzieć.
To się chyba nigdy nie skończy.
No nie wiem, czy on szuka. Siedzi i se pali. <laughs>
To się chyba nigdy nie
Kiedyś takie sprawy załatwiało się
Ty jesteś
skończy.
inaczej.
Talas, ten, którego obrabowano?
Zostaw mnie w spokoju, nie chcę o tym więcej mówić.
Lepiej się do tego nie mieszać.
Mogę ci pomóc w odzyskaniu tej księgi.
Naprawdę? Zostałem obrabowany przez gobliny, a teraz mam jej odnaleźć i
Kiedyś takie sprawy załatwiało się inaczej.
Tak długo, jak mnie to nie dotyczy.
odzyskać księgę. Mam pomysł. Ja ci pokażę, gdzie jest almanach, a ty go odzyskasz.
Tylko zachowaj to dla siebie, inni nie powinni
Ale cwaniak.
Nie chciałbym teraz być w jego skórze.
wiedzieć.
Wejdę w to za pięćdziesiąt bryłek rudy.
Co?
W dzisiejszych czasach na nikim
Toż to rozbój!
To nie mój
nie można
A
problem.
polegać. Ot co?
zresztą daj mi znać, gdy będziesz gotowy do drogi.
W dzisiejszych
No dobra,
Jestem
czasach na
ruszajmy.
gotowy.
nikim nie można
Długo, jak mnie to nie dotyczy.
Możemy ruszać w drogę.
polegać, od co?
Dobrze. Chodź za mną.
To nie mój problem. Tak długo jak mnie to nie dotyczy. Ludzie zawsze gadają. Niektórzy zapewne.
Nie powinieneś wierzyć we wszystko.
Tylko zachowaj to dla siebie.
Nie powinieneś.
Nie powinieneś wierzyć.
Talas to jest niezły tchórz. <laughs> Muszę się, muszę wam przyznać, nie? Cwaniak jeden. Ale pięćdziesiąt bryłek. I tak byśmy to przecież zrobili. A pięćdziesiąt bryłek piechotą nie chodzi. Żeby nas tu ten cieniostwór nie zaatakował, ale Talas jest mądra głowa i tutaj las omija. Bo wątpię, żeby on nam specjalnie pomógł w tej walce. Idziemy, idziemy, Talesie. Talasie. No, a, a jaki tchórz. No dobra, wracaj tu już. Nie ma jaszczurów.
Mój ty bohaterze.
Te przeklęte bestyjki mieszkają w jaskini za tym mostem. Uważaj na siebie.
Nie pójdziesz ze mną?
Zostanę tutaj i będę <clears throat> ubezpieczał tyły.
Koza cwanizna. No dobrze, kochani, już trochę trwa ten odcinek. Ja wam bardzo dziękuję za oglądanie, że tutaj przeżywamy sobie razem tą wspaniałą przygodę bezimiennego bohatera. Zachęcam do zostawienia łapeczki w górę, napisania jakiegoś fajnego komentarza pod filmem i koniecznie, jeżeli mnie oglądasz, a jeszcze nie kliknąłeś subskrypcji, to kliknij tam ten czerwony przycisk subskrypcję, kliknij dzwoneczek, żeby nie przegapić, żeby nie przegapić kolejnych odcinków z Gothica, z innych gierek i jeszcze jakichś innych pewno ciekawych aktyw- aktywności na moim kanale. Jeszcze raz serdecznie dziękuję za oglądanie, no i do zobaczenia. Cześć! O, tu jeszcze, już się żegnamy. Dobra, Talas, Tales, bo na takie to się rzucił. No dobra, teraz to już, teraz to już tutaj Talas przeszkodził nam się w pożegnaniu się. No dobra. Pa!